Witam wszystkich. Krośniewice, Plac Wolności, Szalet Miejski. Dzisiaj Zew Natury mnie tutaj e, przygnał, że tak powiem. I teraz pokażę mieszkańcom Krośniewic, jak, e, jak jest utrzymany szalet miejski. Nie wiem, kto się tym zajmuje, czy Urząd Miejski, czy Miejski Zakład, ale to trzeba zobaczyć, gdzie są, jak są wykorzystywane pieniądze, e, pieniądze podatników, mieszkańców Krośniewic. Proszę, pierwsze co to... E, to bałagan, tak? Nasrane na, na tej skrzynce, smród niemiłosierny odchodów, fekali. I to jest, to jest, no taki jest, no tu jest znowu klocek. Proszę, tak, jest zdewastowane drzwi. Tak to wygląda. Tak to, tak to wygląda. Urząd Miejski w Krośniewicach pozdrawiamy i pozdrawiamy panią Katarzynę Burmistrz, panią Katarzynę Erdmann i Cezarego Jankowskiego, dyrektora, dyrektora Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Pozdrawiamy. Dziękujemy za prawidłowe wykorzystywanie naszych środków i za takie, za takie jakby to powiedzieć, no, utrzymanie y, pomieszczenia szaletu miejskiego koło kościoła w centrum miasta. Bulwersujące.